Ja nawet złośliwie tak myślałem, no ale w takim poczuciu pozytywnej złości, żeby społeczeństwo lepiej poinformować. Żeby do tego wykresu, proszę pana, jest ten wykres. Ja myślałem, żeby do tego wykresu punktowo dodać takie kropeczki tam w jakimś kolorze, z nazwiskami na przykład wybitnych polskich, tak zwanych wybitnych polskich ekspertów, utytułowanych i ośrodków badawczych. I tam dawać trzydzieści procent, dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia cztery procent, tam pięćdziesiąt procent nawet, no ale czy on jest poważny, to nie wiem, no ale, ale bez przerwy występuje. Żeby takie punkty dać z nazwiskami z tym, no ale moi współpracownicy mówią, że powaga naszej instytucji nie pozwala na coś takiego i w ogóle powinni pomijać to milczeniem. Trudno pomijać milczeniem coś, co jest głównym pokarmem dla milionów Polaków. Bo to nie tylko jest telewizja, którą kilkanaście procent ogląda w ogóle, ale to jest cały internet tym zasiany. Powtarzam jeszcze raz, będę to powtarzał. Jak to, że Kartagina musi upaść, prawda? Będę powtarzał. Czekam na przeprosiny czy wytłumaczenia tych wybitnych ekspertów, dlaczego się tak fatalnie pomylili. Nie tam o dwa procent, o cztery procent, o dziesięć procent, o dwadzieścia procent. Albo niech zrezygnują z tych tytułów wybitnych ekspertów, czy tam media powinny z nich zrezygnować. No jak można ponownie brać teraz ludzi, a ci sami się pojawiają teraz i znowu snują jakieś dywagacje.